Nie było gdzie uciekać. 24 listopada 1994 roku wybuchł pożar w hali Stoczni Gdańskiej. Życie straciło wówczas 7 osób, ponad 300 osób zostało poparzonych. Odbywał się koncert zespołu Golden Life. W pewnym momencie na trybunach zauważono ogień, który błyskawicznie się rozprzestrzenił. Publiczność w panice opuszczała halę, tłocząc się i tratując przy wyjściu. Jak ustalono później, ognie pojawiły się około godziny 20:55, poniżej trybun znajdowały się składy, wypełnione materacami gimnastycznymi, ławkami, deskami, stolikami oraz prezentowymi plandekami. To właśnie tam nieznany sprawca podłożył ogień. Na początku nie zwrócono szczególnej uwagi na pożar. Dopiero wtedy, gdy światła zgasły, publiczność wpadła w panikę. Hala Stoczni Gdańskiej natychmiast zamieniła się w piekło. Co gorsza, większość awaryjnych wyjść była zamknięta na kłódkę. Główne drzwi, które były otwarte, prowadziły na wąski chodnik. Spowodowało to zator, w wyniku którego kilka osób upadło, a ludzie zaczęli się wzajemnie przepychać. Ktoś krzyczał, że płoną mu włosy, inny płakał, bo ogień spadał na jego ręce. I wtedy było już za późno na jakąkolwiek pomoc. Dopiero około godziny 21 udało się uwolnić przerażony tłum, gdy usunięto fragment ogrodzenia przy wyjściu, co najprawdopodobniej uratowało dziesiątki ludzi. Sytuacja wewnątrz hali była dramatyczna.
Jak opisał oficer operacyjny PSP w Gdańsku w swojej notatce służbowej, ludzie leżeli w stosach przy ogrodzeniu oddzielającym chodnik od torowiska, ogień już wydostał się na dach, rozpocząłem ewakuację. Nie można było już dostać się do środka, temperatura powietrza osiągnęła prawdopodobnie około 1000 stopni. Stalowa konstrukcja zaczęła się wykrzywiać pod wpływem ognia. Trudno było policzyć liczbę rannych. Ci, którzy mieli mniejsze oparzenia, samodzielnie trafiali do szpitala. Ci w najgorszym stanie byli przewożeni karetkami. Brakowało środków, aby pomóc każdemu. Szacuje się, że w chwili wybuchu pożaru w hali znajdowało się około 2000 młodych ludzi. Na miejscu zginęła 13-letnia dziewczynka, która została stratowana przez uciekających, a także reporter telewizji Sky Orunia, który wrócił do płonącego budynku po swoją sprzęt. Kolejne 5 osób zmarło w szpitalu. Nic więc dziwnego, że ten dzień przeszedł do historii Gdańska jako Czarny Czwartek.
Nas wszystkich tutaj w Akademii Medycznej w Gdańsku chciałbym złożyć resztą osób, które leżą na Zaspie, w Siemianicach, w innych szpitalach moc gorących życzeń, żebyście zdrowieli, żebyście się trzymali. Cały czas myślimy o was, jesteśmy z wami. Razem żeśmy przez to przeszli i przejdziemy do końca. Nie martwcie się, będzie wszystko okej. Przeżyliśmy dużo bólu, dużo strachu, ale jest coraz lepiej. Muszą być złe dni, żeby były dobre. I będzie coraz lepiej. Musicie wierzyć w to, że będzie coraz lepiej.
Ja byłam już święcie przekonana, że to już jest koniec, że stamtąd nie wyjdę. I w pewnym momencie usłyszałam nad sobą głos, że tam leży jakaś dziewczyna na schodach. I bo ja krzyknęłam, że ja nie chcę umierać, bo mam cel w życiu. I ten chłopak, to był chłopak właśnie, i on mnie podniósł do góry, wziął i mi odklinował jakoś nogi tak, że ja wyszłam. I właśnie chciałam mu bardzo serdecznie podziękować za to, że uratował mi życie. Niestety nie wiem, nie pamiętam jego twarzy, ale wiem, że jak go spotkam, to go poznam. Dzięki.
W pewnym momencie żegnałem się z życiem, autentycznie żegnałem się z życiem, bo przez parę, nie wiem, sekund, ułamków sekund, gorąco było nie do zniesienia po prostu. Napór tłumu robił również swoje.
Każdy, kto tam był, to będzie ten dzień pamiętał do końca życia. Może później to się jakoś tam zatrze troszeczkę.
Chciałabym bardzo podziękować mojemu chłopakowi, który uratował mi życie, nie myśląc o swoim. Uważa, że zrobił za mało, że jestem poparzona, ale naprawdę nie zapomnę mu tego do końca życia i jest to, uważam, niesamowity dowód miłości.
Chciałam jeszcze podziękować moim rodzicom i Oli za to, że momentalnie przyjechali do szpitala i byli przez cały czas ze mną. Dziękuję wam bardzo.
Film ukazuje, jak ważne jest regularne sprawdzanie i znajomość wyjść ewakuacyjnych w miejscach publicznych. Zaplanowane i dobrze oznaczone wyjścia mogą stanowić klucz do ratowania życia w przypadku sytuacji kryzysowych, takich jak pożar. Bez wiedzy o lokalizacji i dostępie do tych wyjść, ryzyko dla życia i bezpieczeństwa wzrasta znacząco. Morał ten przypomina nam, że zawsze powinniśmy być świadomi swojego otoczenia i mieć plan ewakuacji, abyśmy byli gotowi na szybką i skuteczną reakcję w sytuacjach zagrożenia. To wszystko na dziś. Dziękuję za oglądanie. Subskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych historii służb mundurowych. Widzimy się w kolejnych odcinkach.